Wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Hintmon i witam was na pierwszym odcinku serii, która jeszcze nie ma nazwy. Wymyślę tą nazwę, kiedy będę wrzucać odcinek. A seria będzie polegała na tym, że będę grać wszystkimi postaciami od A do Z na wszystkich y, liniach. W kolejności top, dżungla, mid, A D C, support. Zobaczymy, jak pójdzie. To jest y, kolejna próba, czyli próba numer dwa Aatroxa na topie. Pierwszy meczek był dobry, tylko mój midlaner miał cztery czternaście, więc trochę słabo. Mam nadzieję, że ten będzie lepszy. Gram przeciwko Nasusowi. I mogę jeszcze pomóc takiemu Kane'owi, który pisze po angielsku w polskiej gierce. A raczej w gierce z Polakami. Można i tak. Mam nadzieję, że za muzykę nie będzie praw autorskich. Za tę muzykę z Lola. Więc trzeba mu szybko pomóc na tej linii i można próbować zmordować Nasusa. I nie dać mu farmić i zabić tego fajnego smoka. Oczywiście jest nagrywane to na live'ie. Tak jak będzie każde chyba z tej serii odcinki. Dopóki będę je nagrywać, bo zgaduję, że wszystkich nie nagram.
Jestem.
Spoko. No i jeszcze przy okazji yy, Ekro jest na T S-ie, którego pozdrawiam serdecznie, jak wleci ten odcinek.
Dzięki za pomoc.
Więc kotek dla niego.
No to ładnie, ładnie, zaczynamy.
No. Jak coś nie umiem grać Aatroxem, od razu mówię. Jakby ktoś nie wiedział. Gdyby był tutaj drugi raz.
Ty tamten Kayn miał siódmy poziom, nie?
Nie wiem.
Wygraliście.
Nawet nie wiem. Aktualnie ostatnie wiadomości na czacie u nas to jest X D oraz X D. Tylko jedno X D D D, a drugie to jest samo X D. Ale oba poprawnie napisane, więc jest git. Czyli małe X, duże D. Dobra, chociaż lekko obiłem. Dobrze, że many nie tracę na tej postaci. Mi się wydaje, że najtrudniej będzie grać na A D C lub supporcie tą postacią.
Nie, umrę. Umrę, ale... Nie. Dobra, easy.
Kurde, dobra. Aatrox mocny jest, tak czy siak.
Potrzebujesz pomocy na topie?
Aktualnie nie. Hmm.
Zejdę na bota.
Ma piętnaście staków w trzeciej minucie. Jest git jak na chwilę.
Kurde, nie udaje mi się tym drugim ciągle walnąć. Ani tym. Jak dobrze trafię w W, to mogę go mocno obić. I to bardzo nawet. Szkoda, że teraz farmi sobie.
Mogliby w Drake'a? Bo ten Drake by się przydał.
No i git, obiłem go przy wieży. Przez co nie pofarmił tak mega dobrze. Dwa farmy chyba zabrał. Znaczy z Q zestakował sobie dwie, dwa miniony. Więc zawsze coś. Jak na chwilę idzie dobrze i mój pies do mnie przyszedł, więc zarąbiście. Chyba wie o tym, że nagrywam. Bo wchodzi mi pod łóżko.
Kurde, no Lux. Od tego. Szako, Szako robimy.
Zobaczymy, jak im ta idzie. Ładnie. Szkoda, że umarli, ale ładnie.
Lux, proszę cię. Dobrze.
No i git. Mocno obity jest Aatrox. Znaczy Boże. Yy, Nasus. Flying Tot wysyła Totsa na czacie.
Wiesz co?
Emotkę.
Dobrze, jakbyś trochę przydefował, żeby on podszedł i wtedy ja bym go podszedł.
Nie wiem. Będzie można spróbować jakoś wykminić taktykę.
No wiesz tam, cofnij się po prostu. Trochę się cofnij, jakbyś chciał defować. Żeby on powoli się przesuwał. Choć ma loła. Tak żebyś chociaż trochę przesunął, to ja przez ścianę przelecę, nie?
Czekaj.
No jeszcze masz czas. Ja sobie jeszcze robię to.
A, dobra. No to może się uda coś wykminić. Aktualnie ma trzydzieści sześć staków, więc trochę dużo.
On ma szósty?
Piąty.
Dobra, to jest do zrobienia.
trzydzieści dziewięć staków.
No to tak właśnie cofnij. I zaraz go robimy. Wyszedł już, tak? Dobrze, właśnie o to chodziło.
Dobra. Unlucky Oskarze, witam cię na live ponownie.
Dawaj go.
Kurde!
Dobra.
Muszę sobie buty kupić. I nie zapatrywać, nie zapatrywać się na czat.
Ładnie, ładnie.
Przynajmniej dead.
Asysta jest.
I muszę sobie wbić jeszcze level.
Zrobię ci tutaj krabika.
Kurde, jeden milion brakuje mi, ale dobra, wracam do bazy.
Dobrze, kraba chcesz.
Nie tam. To jak wrócę tepekiem. O, już mam. Yy, pierwszy sobie chyba złożę... Taniec chyba śmierci, nie wiem.
Zrobiłbym dragona.
Nie umiem składać w, na Aatroxa, więc się tym nie sugerować.
To bot mi chyba nie pomoże.
Itemów. Ale mi się wydaje, że taniec śmierci będzie git na niego. No dobra, dobra, chodź tutaj.
Jak na chwilę idzie, idzie nie najgorzej. dwadzieścia dziewięć do trzydziestu jeden, no on wygrywa niestety w farmie. To jest trochę słabą sprawą dla mnie. Bo jednak on nie powinien mieć dużej farmy. Jako Nasus. Ale ładnie go obiłem za to.
A ty odcinek nagrywasz?
Tak.
Pozdrawiam chyba.
Jak wyjdzie meczyk, to będzie wszystko git.
Wyjdzie, wyjdzie.
Dobra. Mam taką nadzieję, jak na chwilę idzie ładnie.
No.
Dobra, mi się przydało go zabić.
Najważniejsze właśnie, żeby nas się nie nagrywał.
No.
Reszta to easy.
Paweł Schroeder pozdrawia YouTube'a, również pozdrawiam.
Może jeszcze mecz, ale...
I witam na live'ie. Wiem, że Ctrl cztery chyba się robi skrzydła, nie? Nie, Ctrl trzy? Nie wiem, którym się robiło skrzydła. Ostatnio mi na ostatnim meczyku mówili, jak grałem Aatroxem. Co wtedy nie był za dobry meczyk.
No Lux. Dzięki za pomoc.
Patol również pozdrawia YouTube'a, więc ja go również pozdrawiam w takim razie. Niestety Deadly na bocie tam.
No co ja zrobię? Nic nie zrobię.
Uda mi się go zabić? Kurde, dobra. Przynajmniej ulta nie ma. Fabian pozdrawia YouTube również, jak i Oscar, Unlucky. Znaczy Unlucky Oscar. A nie, że Unlucky, że on pozdrawia. Więc pozdrawiam wszystkich. Ctrl pięć mówisz? Tak, masz rację. Ale dobra. On wrócił. Kabel mi co chwilę spada z nóg, więc zarąbiście. To chyba ulepszył. Nawet nie wiem, co się ulepsza po Q. Niestety mid dead. Aż trochę sobie spuszuję wieżę tutaj. Pozabijam miniony.
Ale fajny meczyk, taki łeb w łeb dzień.
No. Kurde, jak na chwilę nie powiem, że idzie źle specjalnie. W farmie wygrywam. Staków on za dużo nie ma, jak na dziesiątą minutę. Najczęściej widziałem go ze stówą, a teraz ile ma? dziewięćdziesiąt. No to dużej różnicy nie ma, ale zawsze parę staków.
Miło by było, jakby się udało go zabić. I się udało. Hurra. Jak na chwilę idzie ładnie na topie. Więc jest dobrze. A na bocie, jak tam idzie gang Kane'a? Nagrajmy to przez ten czas, jak bije. Prawie deadłem od tego. Kurde. Niestety deadu jeden. Ale dobra, widzę, że Kayn zabił jedną osobę, ale chyba deadnie. O, Shaco. Choć jednak, może nie. No, ale jednak dead, na lucky.
Kurde.
Niestety. Dobra, ale chyba mamy pierwszą wieżę, więc jest git. I to na topie na dodatek. Mówiąc na topie na dodatek, mam na myśli, że u mnie. Bo oczywiście na midzie lepiej by było mieć wieżę zniszczoną. W sumie faktu, że jest git. To jest...
Nie grało się i forma spadła.
Hmm.
Choć i tak masz A D C trzydzieści osiem farmy. No właśnie tego obawiałem się, że Nefka się też nafiduje.
Kurde no. Znowu ucieka na low. Ale przynajmniej flesza stracił. Mam nadzieję, że szybko się zresuje mi to Q. I bym mógł go zabić. Ale jak na chwilę to sobie powalę w miniony, użyję potki. I poczekam na niego. Wystarczy, że troszkę bliżej podejdzie.
Kurde, nie zdążę zrobić break. Albo zdążę.
Udało się. Na szczęście jak na chwilę idzie bardzo wręcz dobrze. trzy zero mam. Idę również na mida.
Kurde, umrę. Pomocy. No nie, ta Katarina to jest gówno, no totalne gówno.
Fuck. Dobra, nie ma co już iść tam. Dobra, wracam do bazy. Mam T P K, więc zaraz się tepnę do domu na topa. Albo na jakąś inną linię, żeby pomóc. A teraz sobie kupię to i buty. Dobra, spróbuję spuszować nadal.
Myślę, że ty się fidujesz.
Topa. Ten damage ma ładny, powiem szczerze mówiąc, Aatrox. U, przyszedł do mnie.
Robimy Herolda.
Uuu, ładnie. Damage on ma boski wręcz dla mnie. Ten Aatrox.
Dawaj Herolda.
Jeszcze Reda dostałem. O, G G pisze, więc git. Więc meczek jak na chwilę idzie ideolo. Zobaczymy, jak dalej pójdzie. Spoko jest to, że dostałem Reda i mam łatwiejszy rek H P. Przez co nie muszę aż tak wracać do bazy. A patrzę na to, że ja nie używam many, to w ogóle prawie nie muszę wracać do bazy już. Kradzież H P również mam z tego tańca. Śmierci. Dobra, może się uda tą wieżę spuszować, zanim przyjdą. A jak nie, to tak czy siak będę chyba puszować ją. Albo nie. Dobra, jest git jak na chwilę. Jak na chwilę idzie bardzo ładnie. Mam dobry rek, mam pięćdziesiąt H P na sekundę. Znaczy pięćdziesiąt H P na strzał. Tam na bocie widzę, że nie chcą wracać do bazy ani nikt. Mam nadzieję, że się uda to spuszować. Nie wiem, czy był potrzebny ult, ale żyje, więc jest git. Szybko to rozwalić i wracam do bazy. Dobra, mogę wracać do bazy. Głównie po tej temy mam już dwa przecinek sześć k, więc damage zawsze wzrośnie. Zrobię sobie chyba anioła? Nie, Maramusa zrobię.
No i zrobimy Herolda i kończymy gierkę.
Dobra.
To zrobię jeszcze blue. Cofnę się po itemek i możemy kończyć gierkę.
Dobra. Można spróbować. Zobaczymy, jak to wyjdzie. A jak na chwilę meczek idzie dobrze nawet powiem. Lepiej niż ostatni. W ostatnim miałem cztery chyba zero i dopiero potem miałem zgon. Miałem cztery jeden. A w ostateczności skończył się osiem siedem. Więc y, słabo dosyć. A ten meczek idzie jak na chwilę git, więc jest git.
Dlatego solo podniosłeś.
No, może się uda. Chyba że Shaco przyjdzie. I sksuje. Dobra. Jeśli mam kradzież H P, to akurat zarąbiste jest na tym tańcu śmierci, że aż taką kradzież H P mam.
Zbierz go.
Ofensywny flash.
A idę na topa. Bo widzę, że Nasus znowu farmi.
To wbijaj tutaj, a ja mu zejdę na plecy.
Dobra.
Czekaj. Dawaj. Dawaj.
Nice! Uuu, jeszcze kwadro od Katy.
Dawaj, kończymy gierkę.
Już puszuję, znaczy niszczę miniony.
Dawaj, kończymy. Po co jak Herolda mam?
A no ja zapomniałem. Zapomniałem w sumie o Heroldzie. Rakan i Ryze się odnowili.
Tak, oni sobie mogą iść. Kończymy gierkę, ale...
Dobra.
Okej, to wstał. <laughs> Nexus został to. Ładnie.
Kurde, umarłem. Dobrze, że zużyłem tego ulta.
Dobra.
Kurde, dobra. Niestety jest pierwszy zgon. Myślałem, że będzie bez zgonu, ale dziewięć jeden dwa not bad. Mamy mocno spuszowane.
Drake jest, to pójdę Drake'a zrobię i... Żeby już mieć dwa na koncie.
Dobra. Ładnie idzie, ładnie. Jak na chwilę. Najgorsze aktualnie staty u nas ma Draven. Ale dobra. dziewięć jeden dwa nie najgorsze staty. Sorry za ten overlay, że jest tutaj naokoło, ale nie usuwałem go przez to, że właśnie jest na live'ie. Ale chyba nie powinno to sprawiać jeszcze problemu, bo chyba wszystko widać.
Oj, M F K jest. Jeszcze solo.
Hmm. cztery i pół sekundy. Tepa. Nie deraj, tym bardziej od Shaco. Shaco jest ujmie one-shotowany. Jak już ready to od Ryze'a chociaż, a nie od Shaco. Dobra, od Rakana, to już coś. Gdzie jesteś? Kurde, no. Dobra, coś nie idzie. Kurde! I to bardzo nie idzie wręcz. Kata, zrobisz tripla? Będę wdzięczny. No tak, prawie. Dobra, Kayn idzie. Prawie Kayn zrobił tripla. Ale dobra, ładnie spuszowane, minionki idą, unicestwieni. Więc możliwe, że to już będzie koniec.
Się zobaczy. Te super miniony przynajmniej mocno spuszyłem. Trzy. No jeszcze Kayn idzie. To raczej już będzie koniec. Chyba że Nasus jakoś zabije go. Choć wątpię. Dobra, jeszcze ja tam idę. Dobra. Mecz się udał. To było tyle na pierwszym odcinku z serii, która jeszcze nie ma nazwy. Czyli Top Lane na Aatroxie. Następnym y, filmikiem, następnym filmikiem będzie y, Aatrox na dżungli, jeśli dobrze mówię.
I co, nadaje się? No i próba.
Tak więc dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Do zobaczenia i cześć.